Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Artuditu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem gramy sobie w Valorant pod tytułem Nie, gram dzisiaj pierwszy raz Jett. E, tak, gram pierwszy raz Jett. Chociaż w sumie już chyba były takie sytuacje.
Hej, czekajcie.
Ale gramy dzisiaj sobie z QEPEKSIO i Awesome Kira. E, znacie ich na pewno.
Hej.
Więc...
Siema.
Więc wygramy sobie, czy nie, czy, czy, czy tak, czy nie, ale raczej przegramy to. Ale masz nie dmuchać, Tośka. Nie dmuchaj.
No właśnie, nie dmuchaj, nie dmuchaj.
No to jest wkurzające.
Dobrze.
To nie jest wkurzające, ale niepotrzebne.
Nie, dobra, ja ci, ja ci skakuję kont.
No żartowałam przecież, wy jesteście jakimiś nubami.
Wejdę na twoje, wejdę na two, wejdę na twoją operę i ustawię ci, yy, ustawię ci limit zużywania gigabajtów.
<clears throat> Nie wejdziesz na moją operę dla mnie.
Rozumiesz to? Na, na luziku, na kozaku.
Mm, jasne. <laughs> Tak, tak, tak. Bo ty jesteś haker.
Będziesz mogła pięć gigabajtów dziennie zużywać. Wiesz, jak to jest mało?
Ok.
X D. O, ta mapa jest zarąbista.
No, bez kitu. A ty używasz dziesięć gigabajtów dziennie, a nawet więcej.
A ty jesteś zjebany.
Spójrz na siebie.
<clears throat>
O, o.
Eee! Nie ma to jak woda po pięciu dniach.
D. Tyły!
I jesteście jajcarzami. Jesteście tylko jajcarzami, rozumiecie to?
Umiem w te pistolety zawsze.
A ja właśnie najbardziej umiem w pistolety.
Spike podłożony. Został jeden gracz.
<laughs> No to wygramy.
Ale chłop kurde kłóca zamiast shiftować.
<laughs> Bez kitu. Sowa, shift. <laughs> Dopiero teraz to skminił. Teraz by już mógłby być i rozbrajać, ale on jest debil.
X D.
Jego ni- jaki jest jego nick? Co jest? Wy widzieliście jego nick?
Moja babcia.
Nie, zobaczcie sobie na tego robota nick.
E.
Nie wiem, jak on zaprosi swoje... Nie, nie wiem, jak on zaprosi znajomych do z tego, że- do wspólnej gry, nie?
Znaczy on zaprosi, ale oni go będą musieli przepisać.
<laughs> Bez kitu. Albo on by musiał przypisać na Discorda, a oni tylko skopiują.
Czego wszyscy idziemy na B?
To dobrze, że wypuści. A ja sobie skaczę po dronie jego.
No bo tu są oni. Rzucić oko?
O kurde! Tak!
Kurwa, teraz by się przydało oko.
Mhm. Zgadzam się.
Oni stamtąd będą.
Od tyłu, od tyłu, od tyłu nas będą chcieli brać.
Weź, weź mnie ten.
Od tyłu nas będą chcieli brać.
Mhm. Dobra, ja pójdę.
Na odcinku.
Nie, zastopowałem.
Oh shit.
Okej. Dobra, widziałam chłop. Tam są.
O, tutaj, tutaj, tutaj! Please, ratujcie! No, ratujcie, tymczasem ja. <laughs> Ja nie wierzę.
Chłop. Ja chcę go. Nie!
A ja!
Byłem tak blisko Wandala.
No, bez kitu. Na mojej wizji, na mojej wizji.
Ale mnie stać na Wandala. A ja wolę Fantoma w sumie.
Ja wolę Spektera.
Bo Fantom jest ciszy. Ja wolę Fantoma, bo Fantom jest
No, Phantom jest cichszy.
Dobra, oni pewnie na A teraz
ciszy.
I szybszy, jest szybszy.
pójdą.
Ale dobra, wy tam zostańcie na wszelki wypadek, a ja pójdę z Awesome Kira ehm, na A.
Zesraj się.
Ty się zesraj. A.
Mhm.
QEPEKSIO, idź na A.
No ja idę, ale też rozglądam się przy, przy okazji.
O!
Gdzie kto idzie?
Ile ja osób zabiłem? Wy to widzieliście? Ja jestem jakimś bogiem. Jett jest najlepsza. Jett! Ja, to jest, to jest moja ulubiona postać. Ten, ten, który nie wie, gdzie jego kumpel zginął. Ja pierdziu.
Spike leży na A.
O, tam leży taka Jett biedna. Tam, o, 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 o. Leżę. Widzicie to?
A, nice.
Może wam to pan montażysta, czyli pani montażysta zmontuje.
Nice, nice.
Albo i nie. E, e, e.
Jak mi nawet nikt y, żadnego ten, nic nie ten, nie
Albo...
Ale ja nie mówię do ciebie.
zrobił. Nie dotknął mnie nawet nikt.
A ja, ja nie do ciebie mówię. Ja mam swojego nowego.
No, ale ja mówię ogólnie, że
A.
Jesteś super.
w tamtej rundzie.
Jesteś super. Nie zmieniaj się.
O. I teraz powinno być coś takiego w tle. O.
Robisz?
Jestem hałaśliwym bobasem.
A... No. Hot bobas.
Bez kitu.
Gdy...
Dwa.
No! Tak nie grają pierwsze rangi.
Jest!
A ten chłop, co podbiera wszystkim kile, nie? On tylko czeka, aż ktoś się poświęci i tak naprawdę zabije kogoś za niego. Albo zostawi kilka H P i on sobie przyjdzie i dobije. Tak jakby, gdyby nigdy nic, nie? Co złego to nie on.
A, okej.
No to prawda. O.
Nie, dobra, to nie jest mapa na Aresa.
Ej, to ktoś ze mną pójdzie na ich tyły, jak pójdą na A.
Dobra, trz... Ile jeszcze mam czasu do sklepu?
Eee,
Tyle!
pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Dobra, już kupiłem. Kupiłem niestety głośną broń, ale dobrą.
Eee, są A.
Ej, biegnę.
Ja idę na B. Dobra, ej B, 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 B.
On się tepał, gdybyś chciał wiedzieć. Bie- chcieli nas wziąć od tyłu. No ej, no! Oszuści! Nie no, żartuję.
Oni są tam. No.
No wiem, że są tam, jakbyś nie wiedziała, tam umarłem. Tam blisko gdzieś. Gdzieś na pewno umarłem.
Okej, okej.
Wiemy więcej niż do tej pory. Wykorzystajmy to.
Okay. To by mi się przydało, no i mogę iść.
Dobra, znowu pójdę na ich tyły.
Robię asmyry.
Ja...
To fajnie.
Nie wiem, czy coś słyszeliście, ale lepiej, żebyście nie słyszeli, bo ja na przykład nie lubię A S M R.
Też idę na tym.
Nie wiem jak wy.
R, R, S, M.
A, a, mało H P.
O, o, tu jesteś.
Wiecie, czego mi brakuje w Jett?
Ale z niego wariacik. Ełe, ełe. No, czego ci brakuje?
No wyłączyło mi ulta, frajer.
Jest.
Patrzcie na to.
Mi może się jeszcze przydać.
Idźcie na B. Nie zdążymy już.
Idziemy. Ale ja biegnę, bo mam ulta.
Zdążymy, no.
Nie, uciekajcie.
No i nie zdążyłam uciec.
Zdążyłem. A ja zdążyłem.
<laughs> Jak QEPEKSIO.
O, to było imponujące! Istny Meksyk!
Jest Meksyk.
Tak, tak, to było imponujące, jak giniemy.
Zarąbiście.
O. A dzisiaj wam prezentujemy, jak zginąć i nie umieć grać w Valorant.
Uj, stary.
Tak, to jest nasze motto.
Dokładnie. No, my to robimy codziennie.
<laughs> Tak, tak.
Gdzie mam iść?
Na, ja poszłam
A ja idę
Idę na A.
na A.
na B. Na B.
A ja na A.
A ja na B. Ja na B i mam skilla.
No to na B, bo są na B. <laughs> Lol.
Nie. Kill.
Nie, to jest na A.
Dalej. Oni pewnie się rozdzielają, tak, że wiesz.
Dobra, nie, ja biorę sobie... Guardian is, is my life.
Jest! Zabiłem! Fantomem mnie gościuwa nawalała.
What the? A on mnie zabił.
Nice.
S.
Słabo było, było umrzeć, ale to zrobiłem.
A mnie ciśnie sraka już.
<laughs> Też.
Guardian i to, no i git.
Ej, mam pytanie.
Mm, jakby muszę wam coś powiedzieć.
No.
I, idę na Z W. Jakby zostawić was, widzowie? Nie no, nie zostawię was, zastopuję was, nie?
Okej.
Ej, mam pytanie.
No.
Vandal czy Phantom?
Phantom.
Fa no, Phantom jest lepszy.
No.
Dobra, to ja idę na stracza. I tak, ja żyję. Dobra, widzowie, jesteśmy po długiej przerwie, gdzie Tosia do bardzo dużo krzyczała, bo ja byłem na dwójeczce.
No B. No i jestem najlepsza z teamu, bo jestem super Cox Pro.
A.
E, a mnie nie było... <laughs> Nie, chyba w twojej
Dokładnie.
A ty jesteś najgorszy, masz tylko pięć kili.
dupie.
A ja mam
No, ale mnie nie było przez długi...
A ja ile mam?
szesnaście.
Ale mnie przez
A ja osiem.
A ja...
długi czas nie było, frajerze. Gdyby był, to bym pewnie był teraz drugi lamusie walony na ryj.
Ale ja i tak pierwsza, lamusie.
No, ale wygrałbym z tobą, gdyby nie to, że poszłem na kibel i mnie sraka nie przycisnęła.
No to było nie iść na kibel.
Ale mnie sraka przycisnęła!
X D. Ale ja musiałem.
O. Zaraz cię nadrobię, spokojnie.
Rzucam oko.
Kolejny.
Uff, Boże. Nice.
Jezus się mówi. O, no i sekunda i trzy kile nabite. No, zaraz cię dogonię, Tosia. Spokojnie, doigrasz się.
Ja nie mogłam wtedy tej Sage zabić, bo miałam siedemnaście H P.
Miał swój deck mał.
No bo jesteś lamusem.
Nie.
No tak.
Nie? Popatrz na tab. Zamykasz tab, downie.
Um, no i co mi z tego, że masz siedemnaście kili przez to, że ja byłem na kiblu.
No to było nie być. Mogłam cię zgłosić, a tego nie zrobiłam.
Ale... No, ale to gdybyś mnie zgłosiła, to ja bym cię zgłosił.
Za co?
Za to, że używasz czasem wallhacka. Oj, oj, oj.
Został jeden wróg.
Oho, idą nas od pleców. Od waszej strony ktoś idzie.
Dzieci nasze są back to school.
Przyćmię wszystkich promienistów.
To ale teraz to ja nie... Dobra.
Ja chcę więcej killi!
Idźcie na A. Bo jeszcze na A nie byłam.
Byłaś.
Ale nie podkładaliśmy.
Ale na B jest S.
No a ja nie chcę, żeby było łatwo.
My idziemy na A.
Dobra.
No w sumie też nie chciałbym, żeby było łatwo.
Ja bym chciał, ale idę za wami. Bo grać nie potrafię.
Widzowie by tak nie powiedzieli, ale ok. Zabiłem!
Spike leży na B. Został jeden wróg.
Tak, nie. Dobra, esa.
Co?
Fantomek za free, G G.
Korzystajcie z moich informacji. Nie dajcie im się przegrupować.
Dobra, git.
Po co mam korzystać z jego informacji, skoro mam swój mózg?
Ej, chodź na A!
Dobra. Na A.
<clears throat>
Chcesz takie coś?
Nie.
Co? A, nie wiem.
Lecimy na A, mówisz? Okej.
Ale że tam oko. Nie ma.
Brońcie mnie.
Ograniczam ich wizję.
Do piachu.
Ale to jest S. Czy takim gównem gram?
Został jeden wróg.
Rozbrajają.
Byliście żałosni.
Jezu, ja myślałem, że nie zdołać.
Przeładowuję. Moje miasto mnie potrzebuje. Streszczajmy się.
I serio on myślał, że nie usłyszymy tego, jak on rozbraja, rozbraja Spike'a?
No bez kitu.
Trochę żałosne.
Po co my znowu idziemy na B?
Nie wiem, weź.
Czemu ty tam poszłeś?
Dajmy im wygrać.
Po co?
Nie.
No bo...
Mam ósmy level, a za...
No bo żal mi ich.
Pora rozłożyć warsztat.
Ale jeśli wygram, będę miał e, dziesiąty level.
Ale tak czy siak będziesz byś miał dziesiąty level, nawet jeśli będziesz, nawet jeśli oni teraz wygrają jedenaście rund.
Ale będę miał szybciej. Będę miał szybciej.
Nie.
Dobra.
Wcale nie.
Przyjaciel zdjęty.
Nienawidzę cię. Uwaga, bo tam jest ten snajper. A nie.
Ja jestem snajperem, gościu.
Nie tylko ty, nie tylko my mamy ciebie jako snajpera.
A Omen jest. Oho.
A, dobra.
Poznałem twoje tajemnice.
Chciałem przygotowywać, żeby go zabić, ale... Dlaczego nikt nie kupuje operatora?
Bo po co?
Ej, idziemy na A, okej?
Ja, ja to na przykład teraz kupię sobie operatora.
Okej.
Operator jest lepszy.
Ja im utrudniam zadanie.
Ej, dajmy im wygrać.
No właśnie mówię.
Nie. A ja chcę wygrać.
Pobawmy, ale pobawmy się z, z nimi, pobawmy się z nimi.
Tak. No, pobawmy się. Na przykład jak będą mieli już dziesiąte, co nie?
To już ich dojedziemy po prostu.
To... No, to trzynasty my wzi- no, weźmiemy.
Teraz się z nimi pobawmy.
Ale ja muszę kończyć, więc Sawin musi być. Ale ich laguje, albo mi laguje.
A no dobra.
Aha, a no ja się z nimi teraz tak bawię, że ja sobie będę strzelać tylko z freezera.
Co ja tu strzelajcie? Jeśli chcecie się bawić. Co jest?
Ja, ja to Omena robię freezerem! To jest początkująca broń! No.
X D.
Większość osób zabiłem freezerem i już nie mam amunicji. Jakby smutno mi.
No podłóż.
Ale po co? Bawmy się z nią! A w sumie okej. Już nawet jej postawię tego spajka na tym. Ja się z nimi bawię. Teraz z marszalkiem pogram. Czemu nie?
No, Afryky to smutno.
Albo nie. A, ojoj.
No suń dupę sowa, jebany szmato.
A F K, tak? Nie tam, nie tam biegniesz.
O.
Ja se zgarnę teraz.
Weź, ja chcę ją zabić, ja chcę ją zabić.
Nie. Nie, bo masz i tak dużo killi.
No ale ja chcę.
O, myślałam, że się postara.
S. Ale oni są takimi ezami. Nie spodziewałem się tego. Lecimy jeszcze jedną albo drugi raz. O nie, mam ostrzeżenie.
Mówiłam.
Dziesiąty level. Jej.
Dobra, jeśli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję, a ja się z wami żegnam. No i cześć!